Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów. W tym odcinku, tak jak mówiłem w jakimś tam poprzednim odcinku, chyba tydzień temu, że zrobię odcinek o moim pierwszym lajcie 10 poziomu, czyli WZ-132-1. Czyli w tym odcinku trochę o lightach 10 poziomu, zagram sobie bitewkę tym oto pojazdem, no i coś powiem na temat właśnie tych lightów, chociaż tak naprawdę, szczerze mówiąc, będę musiał chyba zrobić kiedyś jakiś odcinek z jakimś lajciarzem, który gra teraz dużo, tak żeby móc to wszystko podsumować, te wszystkie zmiany lightowe, bo zrobiło się sporo, myślę, lepszego dla lightów. Ten matchmaking oczywiście się zmienił teraz, wiadomo, lighty rzuca tak samo jak inne wszystkie czołgi, no ale na przykład niektórzy mówią, że o, lighty zostały pogorszone, na przykład te 54 lightweight albo nie wiadomo co. Moim zdaniem jest na odwrót. W tej chwili chyba się lepiej gra tymi lightami, tak mi się wydaje, chociaż nie gram za dużo. Polepszyli tym czołgom, które były na 8 tierze i przeszły na 9 tiery działa. Jak widać, T54 Lightweight już ma teraz penetracji 208, ma lepszą szybkoszczelność. Amerykaniec ma oczywiście haubicę, ale również, pokażę tylko szybciutko, może jeździć na dziale 90 mm, które było kiedyś dobre, a teraz, jak widzicie, jest zmienione i jest naprawdę lepsze niż te chyba inne działa, tak mi się wydaje, lightowe, ponieważ szybkoszczelność, jak widzicie, 5,27 przy penetracji 212. Oczywiście ja jeżdżę na haubicy, jakoś tak się przyzwyczaiłem i lubię. Jeżeli chodzi o AMX 1390, tutaj ten magazynek się niby zmienił, czyli strzela, jak strzelał po 240, jest 4 pocisków, ale za to przeładunek, jak widzicie, przeładunek 21,5 sekundy, między pestkami 2,21 i to jest lepsze niż było, czyli ogólnie rzecz biorąc, moim zdaniem AMX 1390 jest teraz lepszym pojazdem, tak przynajmniej mi się wydaje. Już teraz kiedyś jak przeładował, znaczy wystrzelił magazynek, no to musiał naprawdę uciekać i czekać te 40 sekund, czy no może mniej trochę, no a teraz 21,5 sekundy przy lepszej celności, skupianiu, przeładunku między pociskami i tak dalej, i tak dalej. Chińczyka nie miałem ósmego i Chińczyk nie przeszedł na 9 tier jako jedyny z tych ósemek byłych.
No i jeszcze jeżeli chodzi o RU, no to tutaj to działko miało najlepszą penetrację i ma 215 przy szybkostrzelności 5,78, czyli naprawdę te lighty są bardzo, bardzo w tej chwili fajne, fajnie się nimi gra. I co zauważyłem, i to też napiszcie, że ja gram ostatnio mało na streamach przy kefirku i tak naprawdę jakoś mi to nie wychodzi tymi lightami. Narzekam, że fatalnie, fatalnie. A powiem wam szczerze, że WN-y na grze tymi lightami 9 poziomu przy obrażeniach około 2000 są mocno fioletowe. Trochę mnie to dziwi, bo chyba tak nie było, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy wy zauważyliście właśnie to, że na lightach w tej chwili te WN-y robi się o wiele prościej niż na innych pojazdach. Ok, czyli pierwszy czołg 10 poziomu lekki postanowiłem kupić właśnie tą WZ-eczkę. No cóż, dlaczego? Tak naprawdę wszystkie dziesiątotierowe pojazdy lekkie są naprawdę super mobilne, mają bardzo dobre kamuflaże, mają bardzo dobry spot, w zasadzie z optyką prawie wszystkie mają 500 metrów, tutaj mam 497 metrów, a mógłbym jeszcze w zasadzie, tylko tak zerknę, akta osobowe, co ja tutaj dałem, aha, to jest zwiat, dobra, okej, czyli chyba więcej już nie mogę mieć. No, w zasadzie niepotrzebnie używam ulepszone racje bojowe, no ale tak sobie założyłem, nie grałem dużo razy. No i cóż, dobra, no to może przejdę do porównania tych wszystkich lightów 10 poziomu, a później zagram lightem chińskim. Wyłączę kamerkę, żeby było widać dokładnie, co pokazuję. Czyli tak, siła ognia. Tutaj niby zwycięsko wychodzi niemiecki light 10 poziomu, czyli zdobył najwięcej punktów. Na drugim miejscu jest Amerykaniec, później jest Chińczyk i niby sporo straty ma radziecki light, no i niby najgorzej ma Francuz. Oczywiście, jak wiadomo, magazynki rządzą się innym, <laughs> można powiedzieć, działaniem. Tam wbijamy z tym magazynkiem, strzelamy i między magazynkami, można powiedzieć, zastanawiamy się, co robić. Tutaj, jak widać, 25 sekund przeładunek magazynku i mamy 3 pociski które strzelają po 360, jeżeli chodzi o Francuza. 360 również strzela Niemiec oraz amerykański light, a 390, czyli najwięcej, ma czołg chiński. No i ten czołg chiński również ma najlepszą penetrację. Właśnie jeżeli chodzi o tą penetrację, no to tutaj najwięcej narzekają gracze. Znaczy, jeżeli ja pytam się na przykład, co wy myślicie, jeżeli chodzi o zastąpienie lightów, znaczy medów lightami, czy one po prostu będą lepsze niż te medy, no to niektórzy mówią, słuchaj, no ale zerknij na penetrację, no te medy radzieckie, czy też no każde inne w zasadzie mają tą penetrację super, a jak wyjdzie taki typ 5 heavy, no to z przodu walimy mu z golda bez żadnego problemu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj już jest trochę gorzej, bo jeżeli chodzi o goldy, znaczy ja mam tu tylko pokazane zwykłe pociski, czyli 246, ale na przykład radziecki pojazd ma 230, no to już naprawdę w niektórych sytuacjach walka może być problematyczna z taką penetracją, z ciężkimi czołgami. No trzeba oczywiście je objeżdżać, no to jest wiadomo, nie? Do tego lighty się nadają najlepiej. No i tutaj penetracja 236 Amerykanca, Francuz 234 i 242 ma Niemiec. No i dlatego na początku wybrałem właśnie chiński pojazd, ponieważ ma tą penetrację najlepszą oraz zaraz Wam powiem, co dalej ma takiego fajnego. Cóż, jeżeli chodzi o obrót wieży, no tutaj wszystkie wyniki są świetne, a radziecki lajcik jest niesamowity, jak widać prawie 58 obrót wieży. Czas przeładowania jest, to jest w sekundach. Najszybciej ma oczywiście radziecki, tylko że jak widać tylko po 300 bije, po 360 bijące pojazdy, no to tutaj Amerykaniec ma o wiele lepiej niż niemiecki pojazd, ale za to celność ma lepszą niemiecki, no jak wiadomo niemieckie działo, ale tutaj widać najlepszy czas celowania. Chińczyk tu, jak widać, jest trochę gorszy niż Niemiec, ale ten czas celowania naprawdę w tych pojazdach lekkich jest świetny. Tylko Francuz ma ponad 2 sekundy. No i cóż, Jeżeli chodzi o siłę ognia, no to tak naprawdę no mogłaby być ta penetracja lepsza, ale no jest to zdecydowanie lepiej niż było. A tak naprawdę kiedyś też lighty 8 poziomu bardzo często były na 10 tierach, więc no jest to plus. Żywotność. No i tutaj Chińczyk wygrywa. Chińczyk wygrywa, ponieważ no jest to, no wiadomo, radziecki pojazd też ma wieżę twardą, jak widać, i tej wieży w zasadzie nie ma. I to będzie chyba taki drugi pojazd lekki, który będę chciał kupić, ale Chińczyk 200 penetracji na wieży i uwierzcie mi, odbija. Odbija ta wieża, jest to wieża taka radziecko podobna, taka okrągława, która naprawdę rykoszetuje i jest w stanie nawet z boku widać 160 odbić, czyli czołg naprawdę no, z tych czołgów najlepszy, jeżeli chodzi o żywotność. Najwięcej HP ma Niemiec i Amerykanin, a najmniej Francuz. A kadłub najtwardszy ma radziecki pojazd, ale wiadomo, no wszystkie te kadłuby tutaj to papierek. Mobilność. Tu króluje w zasadzie Niemiec według statystyk, ale niewiele brakuje radzieckiemu pojazdowi w tej mobilności. W ogóle te wszystkie pojazdy mają świetną mobilność. I tutaj niby najgorzej ten Chińczyk wypada, ale uwierzcie mi, naprawdę to zależy od sytuacji. Jak testowaliśmy kiedyś te lighty, to Chińczyk czasami wyprzedzał Amerykańca gdzieś tam na Himmelsdorfie i Francuza, więc naprawdę te wszystkie lighty są teraz świetnie, bardzo super mobilne. Zobaczcie, prędkość obrotu. Tutaj mamy wszystkie czołgi, no niesamowite wyniki. Oczywiście radziecki ma ponad 61, no coś niesamowitego. Moce silnika oczywiście są wszędzie potężne i te lighty naprawdę osiągają te swoje prędkości bardzo szybko. 75 niemiecki, 72 radziecki, 65 amerykański, 68 ma Francuz i 65 Chińczyk. To są naprawdę wystarczające prędkości. Mobilności tych czołgów wszystkich są świetne. Maskowanie. Tutaj, jeżeli chodzi o kamuflaż, no to wygrywa radziecki pojazd. Jak widać, będzie mieć ponad 40, prawdopodobnie będzie można jeszcze lepiej wyskoczyć z tymi cyferkami. Na drugim miejscu jest Francuz, później jest Chińczyk, później Niemiec i Amerykaniec, ale tak naprawdę wszystkie te pojazdy mają świetny kamuflaż.
Jak widać, Chińczyk po strzale ma 7,3, czyli bardzo dobry wynik w porównaniu do podobnych wyników kamuflażu niemieckiego na przykład pojazdu, czy też lepszego kamuflażu francuskiego pojazdu. No tutaj radziecki czołg wygrywa, dlatego uważam, że właśnie ten radziecki pojazd, ten radziecki lajcik, myślę, że no, powinien być wykorzystywany na pewno w wielu polowych, na wielu mapach pustynnych, otwartych na CW będzie korzystało z takich właśnie super kamuflażu, z lightów z super kamuflażem i ten radziecki lajcik myślę, że będzie wykorzystywany, z tym, że no wiadomo, tutaj to działo będzie problematyczne, no ale jeżeli chodzi o spot, gdzie będzie spot ważny, tutaj te lighty będą na pewno wykorzystywane. No i wykrywanie, czyli <clears throat> jak widać, wszystkie te pojazdy mają bardzo dobry zasięg widzenia. 400, dlaczego mi tu nie pokazało tyle, ile mam? A nieważne, coś musiałem po kombi. Aha, bo ja mam jeszcze rozeznanie w sytuacji. No nie wiem, coś musiałem spieprzyć. W każdym bądź razie, no można dochodzić do 500 bez problemu. Ja mam 497. Jeszcze tylko zerknę na pociski goldowe, tu mam 280. No niestety ta penetracja na pociskach goldowych czasami nie będzie wystarczała, aby przebić ciężkie pojazdy z przodu. <laughs> No ale kto lightami będzie przebijał ciężkie pojazdy z przodu? Słuchajcie, no to tyle sobie pogadałem, jeżeli chodzi o lighty. W ogóle może, nie wiem, napiszcie, jeżeli ktoś z Was już więcej wie niż ja na temat lightów, jak to teraz wygląda z tymi lightami? Czy są jakieś perełeczki? Na przykład damy na to przypuszczalnie przed ostatnim patchem Walker Bulldog był na tierze 7, przeszedł na 8, ale T71 został na tym tierze 7 i może nie uległ za bardzo zmianie. Zaraz tylko zobaczę, co on tu ma. 6 pocisków.
Przeładowanie szybkie. No właśnie, ciężko mi powiedzieć. Może są jakieś takie perełeczki, wiele czołgów premium, na przykład niemiecki Bulldog 8 poziomu. Był na 8 poziomie i jest nadal na 8 poziomie, mimo to, że nie uległ w zasadzie zmianie, a teraz rzuca go lepiej. Oczywiście niektórzy narzekają, ponieważ wolą, aby grać właśnie z wyższymi tierami. Zobaczmy jeszcze... O, coś jest nie teges. Ten Jezus, tutaj do porównania. Aha, czyli nie mam już tej opcji pokazania pancerza, nie wiem dlaczego. No dobra, trudno, chciałem pokazać pancerz wieży, że jest twardziutki. Dobra, słuchajcie, no to teraz bitewka. Przed chwilą grałem bitewkę, ale niestety musiałem odejść od komputera, więc teraz spróbuję jeszcze raz. Na mapie El Haluf, same dziesiątki z góry na dół. Oni mają, znaczy drużyna przeciwna ma lighty niemiecki i amerykański, my mamy chiński i radziecki. Mamy więcej medów, a więcej czołgów ciężkich ma drużyna przeciwna, więc powinniśmy raczej tutaj przeatakować. Coś mi się wydaje drugą stronę, no zobaczymy. Dobra, Sheridan już wiadomo gdzie jest. Dobra, trochę tam wyspotowałem. Powiem wam szczerze, że nie czuję się zbyt dobrze właśnie tutaj jako spotter. Ja bym raczej preferował atak drugą stroną, tak to teraz robią nasze medy. Przyatakować, zniszczyć i później zrobić tyłek reszcie pojazdów. Tak spróbujemy zrobić. No niestety chciałem zaatakować obiekta, później czwórkę, ale jak widzicie był tam niemiecki lajcik.
Kurde, no niepotrzebnie się wymieniałem, ale dobra. Czyli teraz można... Co tu można zrobić? Artę dorwać. Dobra, teraz sobie golda założę, bo jest za piątka. Dobra, i mamy dwa mausy. No niestety. W pewnym momencie myślałem, że ten mouse będzie mój. No ale jak widzieliście, nawet 280 penetracji wystarcza na mausa. <clears throat> I wynik to medal drugiej klasy, 3800 obrażeń, trochę po spocie. No myślałem, że będzie trochę lepiej. Zarobek na minusie, no bo to wiadomo, chociaż tych goldowych dużo nie wystrzeliłem. No, czołg bardzo przyjemny, mobilny. Myślę, że można nim grać właśnie jak medami radzieckimi, ale no coś tam może odbijać na tą wieżę, ale oczywiście trzeba uważać. Moim zdaniem, no taki najbardziej uniwersalny light tieru 10. Oczywiście, jak wy uważacie, to może napiszcie w komentarzach. To wszystko, dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.